Zadanie piąte. Na treningu odmierzano za pomocą aplikacji komputerowej piętnastominutowe cykle ćwiczeń, które następowały bezpośrednio jeden po drugim. Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już dwie minuty, a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze piętnaście minut. Ile łącznie minut Ola ćwiczyła na zajęciach? No dobra, no to wiemy, że mamy mm, co? Bloki, tak, cykle, o, cykle ćwiczeń. No to weźmy sobie, jest jeden cykl, drugi cykl i trzeci cykl i każdy ma po piętnaście minut. piętnaście, piętnaście i piętnaście. Jak Ola zaczęła ćwiczyć, pierwszy cykl trwał już dwie minuty, czyli dwie minutki tutaj Oli uciekły. No to tutaj ćwiczyła trzynaście minut. A skończyła, gdy do, do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze siedem. No to siedem od końca ucinamy. Tutaj zabieramy siedem, a tu zabraliśmy dwa. No to zabieramy. No to w takim razie tu ćwiczyła osiem minut. No i cały środkowy cykl pięknie przećwiczyła. No to łącznie dostajemy ile? dwadzieścia osiem plus sześć, trzydzieści sześć minut. I jest to odpowiedź A.